Cześć, witam wszystkich z tej strony Corangar. Zapraszam was na kolejny odcinek Zagrajmy w Risen dwa. Więc w tym odcinku... Zablokowałem się. W tym odcinku e, spróbujemy ukraść buty z, z tego budynku. E, buty Larga, ponieważ one nam są potrzebne bardzo. E, będą nam potrzebne w przyszłości w obozie piratów. A ponadto teraz e, przejdziemy się do gubernatora, ponieważ już y, spełniamy wymogi spotkania się z nim. Jak widzicie, mamy już koszulę. Także jesteśmy trochę lepiej ubrani, więc może teraz nas dopuszczą do tego gubernatora.
O wiele lepiej. Możesz porozmawiać z gubernatorem.
No, udało się. Tylko teraz gdzie jest ten cały gubernator? Nie.
Mam nadzieję, że wiesz, jak się zachować w cudzym domu.
O.
A może się zgubiłeś? Mam nadzieję.
Ej, kto cię tu zapraszał?
Wow. Nie są zbyt mili, mili dla nas.
Z tego co widzę, gubernatorze, połowa moich chłopaków chroni pana willę, a nie kolonię.
Komendancie, kolonia jest równie dobrze chroniona.
Z raportu porucznika Rockforta wynika co innego.
Rockforta? Ja tu jestem szychą, nie on. Kiedy piraci przypłynęli na drugą stronę wyspy, narobił dymu w sprawie zwiększenia bezpieczeństwa. Jego priorytetem powinno być bezpieczeństwo gubernatora. Mnie!
Wysoka Rada nigdy...
Ośmielasz się kwestionować radę, która wyznaczyła mnie na gubernatora? Z dobroci serca, komendancie, nakazałem wnieść zapasy na pokład twojej łodzi, byś mógł wyruszyć jak najszybciej. Czy mam anulować ten nakaz?
Czekam na statek.
No tu zrobił nam się mały błąd w grafice. Ci kolesie nas obserwują. <laughs> Jeden tutaj parkour ćwiczy, a tych dwóch to najwyraźniej się bardzo lubi. Dobra, zejdźmy na dół. Może to wszystko się uspokoi. W ogóle wyjdźmy z tego budynku, wejdźmy jeszcze raz. No już zeszli.
Co za okropny dzień.
Dokąd płyniecie?
Jak tylko załadujemy zapasy, płyniemy na wybrzeże Ostrzy. Co kilka miesięcy płyniemy na Kalderę i Takariguę, aby odebrać rekrutów i dostarczyć niewolników. Mam nadzieję, że nasza baza dalej tam jest.
Martwisz się o swoją bazę na wybrzeżu Ostrza?
Martwisz się o swoją bazę na wybrzeżu Ostrzy?
Zabezpieczyliśmy niewielki obszar na wschodnim brzegu, ale dżungla pełna jest dzikusów. Złapani stają się niewolnikami. Mamy niezawodną broń, ale oni mają tę cholerną pogańską magię. Ciężka sytuacja.
Hmm, przygotowujecie się do ewakuacji kaldery, prawda?
Przygotowujecie się do ewakuacji kaldery, prawda?
Nie tylko. Stary świat został prawie zniszczony przez władców tytanów. W starych świątyniach przyzwali tytanów, korzystając z magii. Niektóre z nich przetrwały, na przykład ta na wybrzeżu Ostrzy. Jesteśmy tu po to, by nad nią czuwać. Nie możemy pozwolić, by korzystano z jej mocy. Inaczej Arboree czeka to samo, co północny kontynent.
No dobra, więc teraz przejdźmy się do tego y, gubernatora. Mam nadzieję, że ta straż już nie będzie za nami szła. No. Dobra. Di Fuego.
A co mogę zrobić dla ciebie?
Potrzebna mi mapa wyspy. Roquefort polecił mi znaleźć piratom... Zanieść, przepraszam, piratom list.
Rockford polecił mi zanieść piratom list.
Rockford.
Mm, masz go przy sobie?
Tak.
Niech spojrzę. Zapieczętowany. Dobrze. Uważaj, żeby taki pozostał, aż dotrze do adresata. Zrozumiano?
Okej.
Oczywiście.
Hmm. Czy dobrze słyszałem, że uciekli wam niewolnicy?
Czy dobrze słyszałem, że uciekli wam niewolnicy?
Słowo niewolnicy nie jest najlepszym określeniem. Wolę termin mm, przymusowa siła robocza. Te dzikusy powinny być nam wdzięczne za to, że zapewniamy im odzież i dach nad głową. Ale nie, wciąż uciekają do dżungli, żeby żyć jak zwierzęta. A potem jeszcze próbują się mścić na tych, którzy się nimi opiekowali. Zazwyczaj jestem wyrozumiały, ale z tymi renegatami trzeba ostro. Tylko w ten sposób masz pewność, że cię zrozumieją. Właśnie dlatego wyznaczyłem za nich nagrodę.
Koleś, koleś chce na siłę ucywilizować te plemienia. Hmm. Nie możesz po prostu wysłać za nimi swoich żołnierzy?
Nie możesz po prostu wysłać za nimi swoich żołnierzy?
Jeśli poślę Rockforta i jego ludzi, to skończy się na tym, że przejdą się wzdłuż skraju dżungli i wrócą z niczym. Za bardzo boją się dżungli, a ja nie mam czasu zająć się tym osobiście.
Hmm.
Ile wynosi nagroda?
Jest ich trzech, więc po sto sztuk złota od łebka.
Właśnie tak się zastanawiam, bo... Hmm, mentalnie jakoś nie garnę się do tego, żeby zająć się tymi dzikusami, bo w sumie te, ci, yy, te tubylce wszystkie, <laughs> że tak powiem, mają rację, że uciekają tam z tego obozu. No ale przydałaby mi się kasa. Nie, w sumie zrezygnuję z tej misji.
Gdzieżbym śmiał?
Zawsze znajdzie się ktoś, kto potrzebuje trochę grosza.
Hmm, potrzebuję mapy wyspy, tak.
Potrzebna mi mapa wyspy.
Ha, za sto sztuk złota będzie twoja.
Hmm. Właśnie, może powiemy mu, jak dostarczę twój list, skoro nie wiem, gdzie mam iść.
Jak dostarczę twój list, skoro nie wiem, dokąd iść?
Hmm, słusznie. Dam ci ją za darmo.
No właśnie.
Nie chcemy, żebyś się zgubił.
Także udało nam się zdobyć mapę wyspy za darmo. Ulepszenie statystyk postaci C, spójrzmy. Broń biała, broń palna, wytrzymałość, cwaniactwo. Może broń biała. Czy na pewno chcesz wydać tysiąc punktów chwały, aby zwiększyć broń biała o jeden? Tak. Okej. Okay. Sądzę, że pójdę w tej grze w broń białą i w muszkiety. Dobra, mamy mapę wyspy. Tak oto wygląda wyspa. Tu jest Puerto Sacarico. No niezbyt duża jest ta wyspa. Tutaj widzimy, jest mm, druga przystań, tak jakby. Też z chęcią się tam wybrał. Dobra, może jeszcze jest dobrze jasno, więc przejdźmy się po tych terenach i spróbujmy, nie wiem, zawalczyć trochę, y, zdobyć doświadczenia. A jak będzie już ciemno, to wykradniemy te buty z tych baraków. Jak na razie nic, nic nas nie atakuje. Cóż to mamy przed sobą?
Wieża Vasco.
Kim jesteś? Nie widziałem cię tu wcześniej.
Przypłynąłem łódką.
Dobra rada. Jeśli zmierzasz na wschód, omiń dolinę w dżungli. Tamtą jaskinią dostaniesz się do przesmyku w górach. To bezpieczniejsza droga.
No proszę, kolejny N P C, który ma głos starego bezimiennego z Gothica. Dlaczego dżungla jest tak niebezpieczna?
Dlaczego dżungla jest tak niebezpieczna?
Chyba dopiero co wysiadłeś ze statku, mam rację? Zacznijmy od tego, że są tam jaguary. Nie mówiąc o zbiegłych niewolnikach, którzy chętnie obedrą cię ze skóry. Widziałem raz jednego z nich na skraju dżungli. Miał na sobie barwy wojenne. Mógłbym za nim gonić, gdybym chciał, ale wiedziałem, jacy oni są. Próbował zapędzić mnie w pułapkę. Przebiegły brudas.
Hmm.
Powiedz mi coś o tym przesmyku.
Wejdź do tej jaskini i podążaj ścieżką. Nie idź za daleko, gdy dotrzesz do wzgórz. Przejdź przez most. Kryjówka piratów jest gdzieś po drugiej stronie wyspy. Tylko nie idź na północ.
Co jest na północ?
Raz wyruszyliśmy grupą na zwiady w tamtą stronę, gdy nagle to cholerstwo wyłoniło się z jaskiń. Nie wiem dokładnie, co to było, ale chwyciło jednego z moich towarzyszy. Reszta uciekała, jakby płonęły im tyłki. Radzę ci dobrze, nie idź na północ.
Aha, więc na północy czyha na nas jakieś zwierzę straszne. No dobra, przejdźmy się jeszcze. Troszkę. A stąd przyszliśmy, więc pójdźmy, pójdźmy tędy. No sprint w tej grze wygląda trochę dziwnie. Okej, przed sobą mamy jakąś małpę. A, udało się.
Nie myśl sobie, że ci nie skopię tyłka tylko dlatego, że jestem kobietą.
No ale nie możemy nic zebrać z tych małp. Pewnie dlatego, że nie mamy umiejętności jeszcze. Takiej, u, przed nami, przed nami są dzikie plemiona.
Hmm, nie, wróćmy się. Jak na razie nie chcę się z nimi konfrontować. W jedynce strasznie chwaliłem y, zachód słońca, ogólnie y, system pogodowy. W dwójce widzę właśnie, że nie wiem w sumie co, co o tym myśleć, bo w jedynce było, były te charakterystyczne chmury, które zachodziły y, na słońce i to dawało fajny efekt. Tutaj jak na razie tego nie widzę. No ale ogólnie, ogólnie dzień wygląda ładnie. Więc nie wiem, pewnie przy zachodzie słońca zobaczymy piękne, y, piękną animację tegoż zachodu. A, tak się kręcę bez celu, szukam, szukam jakichś y, łatwych zwierzyn do ubicia. A, nie ten przycisk. Ten. Dobra, może przejdźmy się wzdłuż plaży. Tam coś na pewno będzie. Muszla ostrygi. A właśnie, my mamy sporo y, tych muszli, ekwipunek, przedmioty. Zobaczmy, co jest w tych muszlach takiego. Eee, łup. Tak, muszla ostrygi.
Nadchodzimy.
Jest jedna perła. Perła ma wartość pięćdziesiąt.
Nic. Ta. Nic do zabrania.
O, jedna perła.
Mam cię!
Wow. Okej.
Nie myśl sobie, że ci nie skopię tyłka tylko dlatego, że jestem kobietą.
No, ten piaskowy diabeł z pewnością tego nie zrozumie. Kolejna muszla.
Mam cię!
I kolejny piaskowy potwór.
To obrzydliwe.
Tak, Skrzynia, cóż jest tam w środku? Grog i samorodek. Pewnie, że się przyda, wszystko się przyda w tej grze. Przynajmniej na samym początku. No, guziec. I po guźcu. Fajny jest ten pistolet, przydaje się bardzo. Owoc maki. Hmm, hmm, hmm. Kolejny guziec. Oj. No i po guźcu. Hmm, hmm, hmm. No tu mam jakąś skrzynię, ale ta skrzynia chyba należy do tych baraków. Nie wiem, czy ją otwierać. Ale spróbujmy. Może nas nie oskarżą o kradzież. Grog, zapas żywności dziesięć sztuk złota. No to z pewnością była skrzynia należąca do ludzi z tych baraków. O, indyk. Fajny. Dobra, w sumie może koniec tego błąkania się bez celu. Prześpijmy się gdzieś do północy i wtedy wtargniemy do tego baraku, gdzie śpią ci żołnierze. No i spróbujemy wykraść te buty. Tylko gdzie tu można się przespać? Stąd to nas wyganiają. A, wiem. Właśnie tam jest barak taki, który nie jest zamieszkały. No, chodzi o to, że nie ma nikogo tutaj wokół. I stąd nas nikt nie wygoni. Zdążymy się przekimać do północy. Dobra, więc śpij do północy.
Okej. Więc jest już ciemna noc. No naprawdę ta noc w Risenie jest naprawdę ciemna. Nie tak jak na przykład w innych grach, gdzie niby noc, ale i tak wszystko widać jak na dłoni. Tu zmuszają twórcy do używania pochodni. No i dobra, zrobię szybki zapis i spróbujmy się tam dostać. Nie, może mi, mi nie wyjść tak od razu, ale, ale zaryzykujemy. Okej, buty już mamy. Tylko nie mam nadal pewności, czy to są te buty, o które chodzi temu piratowi. Wow, zbliża się tu jakiś strażnik.
Wynoś się stąd!
Już, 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 już się wynoszę.
Nie próbuj niczego innego.
Tu nic nie było. Dobra, przyłapał nas, ale na szczęście nie zorientował się, że coś zwinęliśmy. Spójrzmy, co to są za buty. Hmm, stopy. Znoszone buty z cholewą. Na skórze znajduje się y, wyhaftowana grubą nicią litera L. Tak, to z pewnością są buty Larga. Ale jeszcze dla pewności przejdźmy się do tego więzienia, tam gdzie są przetrzymywane, i zawiadommy go o tym, że zdobyliśmy już te obuwie. Hmm, skąd mam... O, nie mamy takiej ścieżki dialogowej.
Skąd wezmę perłę?
Wiesz, jak okradać ludzi?
E...
No, to już wiemy. Tak, więc niestety nie możemy mu powiedzieć, że już mamy ów buty. No ale przynajmniej mamy pewność, że to są jego. Po tej literce L wyszytej. No dobra, sądzę, że jeszcze prześpimy się do rana. Pochodzimy trochę po dżungli i zakończę ten odcinek jak na razie. Tak jest, piękne słoneczko. A, mylą mi się klawisze. Dobra, więc przejdźmy się jeszcze w tam. No, kolejny guziec do ubicia.
Okej, Patty nam sporo pomaga w tych wszystkich walkach. Dobra, dochodzimy do e, jakiejś plantacji, gdzie pracują niewolnicy. Więc e, sądzę, że w następnym odcinku rozejrzyjmy się, rozejrzymy się po tym terenie i może złapiemy jakiegoś ciekawego questa, którego rozwiążemy i będzie, będzie fajnie. Także jak na razie kończę ten odcinek. To był Corangar, zapraszam na kolejne odcinki Zagrajmy w Risen dwa oraz zapraszam na odcinki Zagrajmy w Risen jeden. A póki co trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!